W kolejnej rozmowie postanowiliśmy zaadresować, jak to się ładnie mówi, e, dziwny fenomen. Otóż e, w zimie ubrania zdają się w szafie kurczyć. Próbujemy na, je na siebie nakładać i okazuje się, że są jakieś takie o numer albo dwa za małe. E, I chcielibyśmy o tym porozmawiać ze znaną stylistką żywieniową, doktor Wandą Baltazą. Dzień dobry, pani dietetyk.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Mówiąc zupełnie poważnie, chcemy zapytać, skąd jest to uczucie, że kiedy robi się zimniej, tak jak dzisiaj, kiedy już pojawiły się nawet przymrozki czy mróz w niektórych miejscach, chce nam się jeść więcej i to rzeczy takich konkretnych, często tłustszych niż zwykle. Zostawiliśmy na boku pudełeczka z zielonymi sałatkami. Chcemy teraz grochówki na boczku.
No koniecznie. Myślałam, że już będę się musiała przebranżowić tutaj z tym byciem stylistką, natomiast skąd takie nasze potrzeby?
Będzie, dziękuję bardzo.
Generalnie z dziada pradziada wiadomo było, że jak mieszkaliśmy powiedzmy w jaskiniach, no to siłą rzeczy nasz organizm musiał się w czasie tych chłodniejszych tak naprawdę dni dużo bardziej ogrzewać, więc spalał dużo więcej energii. Natomiast teraz to jest takie nasze trochę podświadome działanie nad wyraz, no bo proszę zobaczyć, że jak nasz tutaj fantastyczny prowadzący przyszedł w golfie, no to jednak siłą rzeczy ubieramy się cieplej i noce spędzamy w ciepłych domach, niekoniecznie na zewnątrz albo w jaskiniach. Więc to jest tak, że nam w głowie zostało, że mamy ochotę jeść więcej, ale nie jest to naszą tak naprawdę pierwszą potrzebą i nie powinniśmy tego robić. Ja zawsze sugeruję moim pacjentom, że faktycznie lepiej zamiast zielonych sałatek wybierać jest warzywa na ciepło i posiłki na ciepło, ale nie oznacza to, że koniecznie to musi być grochówka na boczku.
Wando, że tak się poufale zwrócę, zapytam jeszcze o jedną rzecz, bo mamy często taką tendencję, żeby się nagradzać e, słodyczami na przykład za to, że jest nam smutno, mamy handrę, coś nam nie poszło. No a listopad, grudzień, te miesiące, kiedy słońce widzimy głównie w telewizji, a na zewnątrz panują egipskie ciemności, e, jest zimno i słota. E, to jest dokładnie ten czas, kiedy chcemy się tak troszeczkę utulić czymś e, smacznym, czekoladką na przykład. No a to nam nie sprzyja później, jeśli chodzi o trzymanie wagi, prawda?
Marcinie, faktycznie może zdarzyć się tak, że będziemy mieli większą ochotę na słodycze, no bo faktycznie jeżeli jest niemiło, wstajemy, jest ciemno, wracamy do domu, też jest ciemno, no to człowiek może wejść w taką fazę faktycznie handry i pogorszonego nastroju. Natomiast idzie też jakby oczywiście możemy jakby to, że mamy większą ochotę na czekoladę, troszeczkę sobie tłumaczyć tym, że faktycznie brakuje nam serotoniny, a jednym z prekursorów serotoniny jest magnez, który mamy właśnie w takiej czekoladzie. No i tutaj najfajniej moim zdaniem zrobić sobie taki troszeczkę półśrodek, można powiedzieć, pomiędzy tym super dobrym stylem życia, a tym mniej takim idealnym.
I oczywiście możemy się nagradzać, tylko trochę mądrzej, czyli zamiast takiej klasycznej czekolady możemy sobie zrobić na przykład kakao na ciepło z jakimiś fajnymi aroma-, aromatycznymi przyprawami. E, możemy generalnie zadbać o to, żeby ta nasza dieta była trochę ciekawsza, możemy pojeść smaczniejsze rzeczy, ale niekoniecznie z dużą ilością tłuszczu i boczku, ale faktycznie warto jest o siebie dbać, bo ten nasz organizm może potrzebować po prostu tej serotoniny.
To teraz porozmawiajmy, Wanda, o tym na ciepło, bo to oznacza ciepłe posiłki, oznacza zupę, gorące dania, napoje też powinniśmy zmienić na te, które nas rozgrzewają.
Mhm. Dokładnie tak, e, Dorotko, jak najbardziej, bo faktycznie jeżeli będziemy mieli więcej tych ciepłych posiłków, jeżeli zaczniemy od ciepłego śniadania, będziemy dbać o to, żeby było dużo ciepłych, czy to naparów, czy to będą jakieś ziołowe napary, czy zrobimy sobie jakiś na przykład napar imbirowy, czy będziemy generalnie dbać o to, żeby ten nasz organizm był rozgrzany od środka, to wtedy też mniej będzie nam się chciało jeść i ten nasz organizm mniej będzie się męczył z tą pogodą zewnętrzną.
Ja jestem cały czas rozgrzany od środka, nie tylko przez golf oczywiście, natomiast też przez to, że ta rozmowa tak na nas wpływa. Chcielibyśmy jeszcze wiedzieć na koniec, Wando, czy można suplementować coś, na przykład chrom, żeby obniżyć trochę łaknienie, no bo to, to nasze łakomstwo, o którym wspominasz, też motywowane jest przez głowę bardziej niż przez realne potrzeby. Nie musimy jeść, mówiąc krótko, tyle, ile w siebie wkładamy, ale mózg nam podpowiada więcej, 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 futruj, futruj.
Tak po polsku, po sarmacku.
Tak.
E, generalnie zacznijmy od tego, e, że zrobiłeś tutaj jakby takie wprowadzenie jak typowy Polak, czyli najłatwiej jest sięgnąć po tabletkę, żeby było nam łatwiej. Natomiast musimy pamiętać, że z dobrym i takim prawidłowym postępowaniem jest przede wszystkim zadbanie o tą naszą dietę i to ona powinna być punktem wyjścia i dopiero potem uzupełniamy sobie ewentualnie suplementacją. Oczywiście tą suplementacją, która jest zalecana w tych miesiącach ciemnych, zimowo-jesiennych, jest oczywiście witamina D i ona też będzie poprawiała nasz nastrój i może zmniejszać łaknienie, ale faktycznie czasami fajnie jest, em, uwzględnić większe spożycie właśnie magnezu, o którym już wspomniałam, czy to przez picie wysoko zmineralizowanej wody, jeżeli nie mamy przeciwwskazań, albo włączenie orzechów, a jeżeli faktycznie jest taka potrzeba i bardzo dużo się stresujemy, to ewentualnie wtedy jakiś suplement. Natomiast nie ma sensu od razu sięgać po chrom, bo to bez sensu, a jak chcemy zmniejszyć łaknienie, to wystarczy wypić sok z grejpfruta i też wtedy fajnie działa.
Mhm.
Ale jak będziemy jeść cieplej, to i tak będziemy mniej chcieć jeść.
Chciałem jeszcze na koniec zapytać, tak półprywatnie, czy ty jesteś fanką zespołu Kombi?
Mogę być, jak będzie taka potrzeba.
Bo widzę, że zawsze black and white u ciebie w pokoju. To twoje ulubione zestawienie barw?
Nie, mam tutaj element jeszcze pomarańczowo-czerwony, ale nie mogę go pokazać na wizji o tej porze.
Jasne. Bardzo, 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 bardzo było miło się z tobą spotkać.
To było również.
Wanda, ja cię bardzo przepraszam, ale ty robisz na nim takie wrażenie, że mu rozwiera, odbiera rozum, naprawdę, nawet golf nie pomoże. Bardzo przepraszamy, serdecznie cię pozdrawiamy i bardzo...
O, ja powinienem zamiast chromu brać brom chyba.
Tak, tak, dużo bromu, żeby się opanował.
Brom brała.
Bardzo cię przepraszamy, ale bardzo cię kochamy i pozdrawiamy cię serdecznie. Do zobaczenia.
Ja was również.
Najlepszego, kochanie.
<laughs> Do zobaczenia.
I zapraszamy do wspólnego odsłuchu nowej płyty Kombi.
Dziękuję.